Teraz poznasz kilka rzeczy, których nigdy nie powinieneś robić, czy to podczas negocjacji, czy to w rozmowie z klientem, nie używać takich słów, nie iść po prostu, nie, jakby nie skręcać w negocjacjach w tą stronę. Co jest najważniejsze? Nigdy nie mów źle o innych klientach. To jest taki, ja jak zaczynałem, bardzo często mówiłem, a bo oni zrobią to byle jak, ja to zrobię lepiej. Nie tędy droga. Jeżeli klient pyta cię o konkurencję, co o nich myślisz, zawsze mów, oni są spoko, ja słyszałem, że robią fajne rzeczy, nie znam szczegółów, ale nie mówisz negatywnie, ponieważ jeżeli będziesz mówił o czymkolwiek negatywnym, czy to konkurencji, czy w ogóle inne rzeczy, w głowie klienta będzie się coś tam budowało negatywnego. My tego w ogóle nie chcemy, dlatego zero negatywnych rzeczy. Nigdy nie mów też, że coś jest tanie. Nawet jeżeli chcesz przekonać klienta, że ty jesteś tańszy, to pamiętaj, że słowo tanie to jest też negatywne. Klient nie chce tanich rzeczy, uwierz mi. Czy ty chcesz coś tanio? Chcesz to dobrze. Jeżeli ty powiesz, że zrobisz to taniej, to w głowie klienta pojawi się myśl, czy on to zrobi dobrze. Jeżeli jest tańszy, to gdzieś te oszczędności są, czyli zrobi to szybciej, byle jak, mniej dokładnie, na jakimś tam szablonie. To sobie pomyśli klient, także nigdy nie mów, że zrobisz coś taniej. Staraj się nie mówić o sobie. Jak najmniej rzeczy mów o sobie, chyba że klient cię konkretnie zapyta. Bo jeżeli będziesz mówił ciągle o sobie, nikt nie lubi słuchać ludzi, którzy ciągle mówią o sobie. W zamian za to, zamiast mówić o sobie, mów, jak rozwiązywałeś innych problemy i jak zamierzasz rozwiązać jego problemy. To będzie mega interesowało klienta i będzie czuł, że nadajecie na tych samych falach. Tak jak Ci mówiłem, nie narzekaj na konkurencję, to nie narzekaj też na innych klientów. Też słyszę bardzo często, że w rozmowach pojawia się, a bo ten klient był, nie wiem, zły, ten projekt źle skręcił. Nigdy tego nie mów innym klientom, bo oni sobie pomyślą, że za chwilę będą takimi samymi bohaterami. Przyjdzie inny klient i o nim ty będziesz mówił źle innej osobie. Dlatego po prostu w ogóle nie poruszaj tego tematu. Jeżeli ktoś zapyta cię o innych klientów, poproś ich o sprawdzenie swoich opinii w sieci. Powiedz po prostu, wrzuć, nie wiem, nazwę firmy, enter, opinię i zobaczysz, co ludzie o mnie mówią. Ja nie będę cię przekonywał do moich usług, tam po prostu usłyszysz prawdziwy feedback moich klientów. Przenigdy nie mów klientowi, że nie ma racji. To jest mega istotne, nawet jak będziesz 100% pewny wiedział, że klient gada głupoty, nie możesz mu powiedzieć, że on się myli, nie ma racji, ty wiesz lepiej, bo nikt tego po prostu nie lubi. W zamian za to powiedz mu, że Wydaje ci się, że może nie tędy droga, może byśmy spróbowali zrobić to tak i wyjaśniasz mu dlaczego. Jeżeli klient będzie się upierał przy swoim, spróbujesz innej techniki. Wiesz co, bo ja coś takiego robiłem u tego klienta, to się nie sprawdziło. Sugerowałbym ci zrobić to, ale decyzję zostawiam oczywiście tobie. To są twoje pieniądze i pójdziemy w kierunku, jaki ty wybierzesz. Ale staraj się go przekonać, tylko musisz mieć do tego jakieś przykłady. Albo że coś gdzieś zrobiłeś, albo gdzieś na przykład inna firma tak zrobiła i ty o tym słyszałeś. Musisz przekonać klienta jakimś doświadczeniem, jakimiś przykładami, ale nigdy nie mów mu, że on mówi źle, bo on po prostu nie skorzysta z twoich usług, bo będzie o tobie myślał, że jesteś wyrozumiały, jakiś nadęty baran i mówisz mu rzeczy, a on na przykład gdzieś coś usłyszał, jest pewien, że to działa, a on to usłyszał w jakimś złym kontekście i to nie działa, ty o tym wiesz, ale nie możesz mu tego powiedzieć wprost. Nigdy mu nie mów, że to jest oferta nie do odrzucenia, bo to od razu też wrzuca troszkę negatywu. W zamian za to, że zamian mówić mu, że to jest nie do odrzucenia, opowiedz mu na przykład, że to jest dosyć wyjątkowa oferta, dlatego że na przykład fajnie ci się z nim rozmawia, robi fajne rzeczy, nie wiem, produkuje, fajne usługi wykonuje i chciałbyś go mieć w portfolio. Dlatego na przykład nie, że to jest tanio i nie do odrzucenia, tylko zrobiłeś mu korzystniejszą ofertę. Zamiast mówić tanio, nie do odrzucenia, powiedz, że to jest korzystne. To zupełnie inaczej wpływa na jego odbieranie twojej ceny. Pamiętaj, cała rozmowa musi być zawsze pozytywna. Wszystkie negatywy, wszystkie jakieś skręcania rozmowy w dół musisz od razu udźwigać, żeby było radośnie, pozytywnie. On musi czuć się spełniony i musi usłyszeć to, co chce. A on nie chce słuchać o, że czegoś się nie da, że coś jest złe, co jest negatywne. Nigdy nie mów mu, że na przykład, wiesz co, szczerze, to tak. Bardzo często ja dostaję maile na przykład i coś mi ktoś pisze, a później mówię, jeśli mam być szczery, to uważam to. Zobacz, jak to brzmi. Jeżeli ja dostaję coś takiego, to co ja sobie myślę, że wszystko inne, co przeczytałem, co usłyszałem do słówka szczery, było nieszczere. No wyobraź sobie, mówię coś do ciebie, ale jeśli mam być szczery, to zrobiłbym to tak. No to więc cała ta poprzednia rozmowa w mojej głowie odbieram ją jako nieszczera. Dlatego nigdy nie mów, nie używaj w ogóle tego słowa szczery, jeśli mam być szczery. Dobra, to chyba wszystko. Na pewno jeszcze wiele rzeczy mi przyjdzie do głowy odnośnie takiej konwersacji z klientem, więc ten odcinek pewnie będzie za chwilę też update'owany.